Dzień dobry, cześć, witam was serdecznie. W dzisiejszym odcinku trochę wszystkiego. Trochę przez ten tydzień się u nas wydarzyło. Miłosz akurat sobie teraz maluję, patrzcie jakie tutaj arcydzieło. No. I sobie tak działamy. Trochę w gumiakach. Miłosz, też masz gumiaki? Pokaż. <laughs> Pokaż gumiaki, jak wystaw do góry. Uuu, <laughs> ma gumiaki. A dlaczego masz gumiaki? Bo cały tydzień pada, tak? Taka pogoda jest straszna. Kapryśna. Kapryśna jest pogoda. No i robimy trochę w domu. Stolarze nas odwiedzili. Zrobiliśmy wylewkę dzisiaj, świeżutką, na przedpokoju. Razem robiliśmy.
Jest beton.
Beton, tak? No właśnie, jest beton. No, więc pokażę wam, co się zmieniło.
Jesteś? Namalujesz coś nam? Pokaż, jak malujesz ładnie. Jak sobie maczasz w kubeczku. Mm. Mm. I co musisz maczać w kubeczku, żeby co? Żeby była mokra farba? O, ładne. Dobra.
Tato, już
Co? Wysuszymy teraz?
Już tak.
Narysować ci coś? Już widzę, że te farbki wszystkie w jednym kolorze.
No.
O, tutaj, tak namalujemy. Trochę białego, którego już nie ma, już jest taki szarawy, żółty, trochę czerwonego.
A kurczę nie ma.
No. Super, ale arcydzieło, teraz ty spróbuj. Tak jak wspomniałem, byli u nas stolarze. We wszystkich oknach mamy już uszczelki. Takie ładny, ładny kolor, beżowy. Pojawiły się również okna w ganku. Wspomniana już wcześniej wylewka w przedpokoju.
Nie widzę, tatę. Nie widzę.
Nie widzisz taty? Co tam robisz? I pojawiło się okno w małym pokoju, ale tego na razie wam nie pokażę, ponieważ obiecałem stolarzom, że nie będę robił zdjęć. Eee, no po prostu tam się nie dogadaliśmy z wymiarem. Futryna jest ok, aczkolwiek skrzydła są inaczej. No po prostu odwrotnie był wymiar zrobiony, więc za dwa tygodnie, jak stolarze przyjadą z drzwiami, bo już jesteśmy umówieni, że tak w połowie września, no chodź, chcesz tutaj teraz? Że w połowie września e, mają być już drzwiami. Jak już wspominałem, drzwi będą wejściowe, e, jedne, drugie do ganku. W ganku będzie świetlik na całą obwód yy, reszty miejsca oprócz drzwi. E, drzwi do łazienki i drzwi do małego pokoju. Drzwi do łazienki i do małego pokoju będą w stylu takiej, mm, z taką zetką, no nie? A wejściowe główne to podobno będzie taka trochę niespodzianka od stolarzy. No i te do ganku yy, właśnie z tym świetlikiem na resztę powierzchni, której nie zajmują drzwi.
E, no jak przyjadą stolarze, to naprawią e, ten błąd. Tak, to jest delikatny błąd. Delikatny. No, tam, tam, szczegół. Bo w sumie tak pomyśleliśmy z Karoliną, że mogłoby tak zostać. I jakby każdy przyjeżdżał, to by się pytał, dlaczego tak to jest? No bo tak ma być. Tak nam się podoba. Tak?
Tak.
No, deszczyk dalej pada.
No.
A my się zastanawiamy, co dalej robić z Miłoszem. Co będziemy robić?
Um, moja, moja was faby.
Malować? Farby malować. No dobra, możemy.
Możemy.
Mhm.
No. Bzi, bzi, bziu, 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 bziu.
To jest coś wspaniałego, że Miłosz może uczestniczyć w tym codzienności tej remontu.
Ja.
Jestem naprawdę za to wdzięczny, bo i widzę, jak on się bardzo rozwija i jaką mi to przyjemność sprawdza, bo jak spędzałem tutaj całe dnie na budowie, a Karolina była, no cała rodzina moja w zasadzie była gdzie indziej, no to no czułem taką pustkę, a że Miłosz może teraz być tutaj ze mną i jakby razem możemy działać, tworzyć, to jest coś wspaniałego, naprawdę.
No.
I on się tak tutaj świetnie bawi i jest taki szczęśliwy, tak? Choć tu jest wszędzie jeszcze ziemia, kurz, pył, ale myślę, że dla niego to jest najlepsza szkoła życia.
Będę ziemia.
Jeszcze za kilka lat, jak już będzie większy i bardziej świadomy, to będzie mógł zobaczyć te filmy, na których występuje i myślę, że będzie z siebie dumny, że mógł mi pomagać. O.
No.
Mega.
No.
Strasznie jesienna pogoda teraz się zrobiła. A tu jeszcze jest sierpień, mam nadzieję, że jeszcze wrzesień, październik będzie taki w miarę fajny, że ta zima tak szybko nie przyjdzie. Albo w ogóle już w ogóle nie przyjdzie.
No.
<laughs> Nie, no musimy na sankach pojeździć.
No.
No cóż. Szybko to lato zleciało bardzo w tym roku.
No. Bium, bium, bium. Bium, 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 bium. Bium.
A my dochodzimy już do końca vloga, tak?
Tak.
Zapraszamy na kolejnego.
Tak.
Możecie subskrybować nasz kanał.
Tak.
Jeśli oczywiście chcecie. No i widzimy się w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że już z ładniejszą pogodą. Tak?
Tak.
To trzymajcie się i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!